Siemanko! Witam cię w Mech X cztery. Jeśli mnie widzisz, to oznacza dwie rzeczy. Pierwsza, musisz być technopatą. Potrafisz kontrolować maszyny swym umysłem.
Chłopaki, słyszeliście? Jestem technopatą.
Mech X cztery to nowoczesna broń, którą tylko ty możesz sterować. Dosięgnij go swoją mocą. Połączyłeś się.
Chłopaki, połączyłem się z tym robotem. Potrafię nim sterować.
Liczę, że jesteś na tyle silnym technopatą, by nim operować, bo nawet się nie domyślasz, co skrywa przyszłość. Potwory tak wielkie jak roboty lub większe. By uratować miasto, będziesz potrzebował drużyny, broni i osłony. A teraz najważniejsza rzecz ze wszystkich. Najważniejsza rzecz ze wszystkich. Najważniejsza.